Siemanko ludziska, ja jestem G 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 BoskiGniewuś, to właśnie ja, witam was bardzo serdecznie, gramy w YouTuber's Life, czyli symulator bycia youtuberem. Dam nową grę, bo sobie nagrałem już wcześniej odcinek, ale troszeczkę taki dźwięk był taki troszeczkę niejaki. W końcu to zrobiłem. Dobrze, po... niech się skupię. Jestem najbardziej popularnym youtuberem, czyli tak jak powinno być. Stworzyłem własną sieć. To była długa, ciężka przygoda. Czy droga, jak chcecie. A to moja historia. No wiecie, to może ja własnej sieci nie zrobiłem i trzech monitorów nie mam, ale reszta się zgadza. Najbardziej popularny youtuber. Yy, bo wiecie, tam jakiś kurde... O! Trzeba stworzyć naszego youtubera, albo może youtuberkę. <laughs> Youtuberki mają większe wyświetlenia. No ale dobra, powiedzmy, że mamy własną dumę, tak? Stwórzmy jakby takiego samego siebie. O, takie mogą być włosy. A może tak? Nie, nie, takie bardziej. Oczy zielone, chociaż ja mam... Dobra, takie. Uśmieszek. Hmm. No niech będzie taki. Zarostu nie mam, jak pupcia niemowlęcia mam zarościk. Czapeczki nie mam. Jakiś kożuszek. Kurteczka. Bum, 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 bum. Hmm. No, niech będzie. Spodenki takie. Buciki. No, no niech będzie. I okulary. Bez okularów, kurde. Tu mamy sześć typów osobowości. Viral vi-, videos. Taki, co ma duże przyrosty i w ogóle. Nastawiony na hajs. Taki przyjacielski, rozmowny. Ten, co się uczy, studiuje i w ogóle. Co same party robi, haha, i romantyczny. No to ja sobie wtedy wybrałem to, no to, no bo kurde, ja to robię dla hajsu. Tak. No i gamer, no to wszystko się zgadza. Chociaż jakiś tam czasem audiolożek wpadnie, albo e, wiecie, albo poranny gniewu, <laughs> boski gniewus. Okej, i tak.
Loading, spoko, spoko. Proszę się ładować. Yy, dobra, ja to już czytałem. Tutaj kamerką trzeba poruszać, trochę tak, trochę tak i tutaj jak się chodzi. Dobra, ja to szybko, wiecie, ja już to przed chwilą robiłem. Dobra, accept. Tu mamy pół, półkę z grami. Choose games. Mhm. No i mamy tylko Empire Planet dwa. I możemy wybrać, jakie jeszcze typ wideo chcemy zrobić z tej gry. Tutaj first run, a to nie mnie, to mnie dotyczy, nie dotyczy mnie, bo ja gram tylko w gry, które grałem pięćdziesiąt dziewięć razy. Gameplay to takie najbardziej chyba. Review to hmm, potrzebowałbym trochę kompa lepszego. Yy, walkthrough to w sumie można uznać, że z Lego Races było, albo, albo z tego huhu, teraz Rock of Ages, chociaż o teraz mogę tak wspomnieć tutaj na odcinku. Rock of Ages, kurde, one miało z czterdzieści wyświetleń na początku na jednym odcinku, a teraz ma po dwa. To nie wiem, szybko trzeba dokończyć serię i koniec. Tutaj z innymi youtuberami, chociaż wiecie, yy, ja już pisałem do wielu youtuberów, ale nikt nie chce ze mną nagrywać. I speedruny z Dark Soulsy. Okej, no to gameplay, no tylko, oj, gameplaya tylko mogę wybrać, start making video. I tu wybieramy, tu mamy jakby nasz e, przydatność sprzętu. No to wybieramy stacja pierwsza, tak. E, kamerka, no kurde, kliknij się, ma słaba jakość, no to taka jaką mam. E, no filter, no i no, mm, coś tam, coś tam, nie wiem co, ale dobra, klikamy. E, więc tutaj tak nazwę jak w poprzednim filmie. E, wiecie, teraz taki film stworzyłem, który ma dość duże przyrosty i w ogóle, więc hmm, mogę od niego zacząć. <laughs> No nie ma znaczenia, że to nie jest nic w temacie, ale ważne, ważny jest tytuł. Dobra, ciekawe, czy mi się uda stworzyć tak dobry jak ostatnio. Main menu. Mm, happy expressions, like, unfunny, happy, to. O nie, źle. Uh, your allies betrayed you. Happy expression, unfunny comment. Um, p, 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 p. O nie! Gnoje wy, to, to będzie gówno dwa razy. I to gówno. Ja, ja nie wiem, co tu robię. Nie mam pojęcia. Nie będzie.
E, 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 nie, nie wiem, jak to klikać. To prawie... O, e, jakiś nowy rekord, okej. O Boże, jakie gówno! Ej! Tutaj sound tro... O ja! Ej, ja nie wiem, a ja nie mogę tego nie wypuścić. O kurde, o jakie to gówno będzie. Wtedy to był taki hicior, to miało takie wyświetlenia, a teraz to będzie gówno. Dobra, mam iść go to study, bo wiecie, tutaj taki studencik czy jakiś kurde e, do szkoły łazi. <laughs> A BoskiGniewu już skończył szkołę, a tutaj czas minął. <laughs> Dobra. Okej, się cieszę, że był w szkole. To, to na pewno nie Boski Gniewu. Mm, shopping online możemy zrobić. Dobra, podejdźmy do kompa. Ej, ja nie chcę, przecież to takie super było, jak ja to pierwszy raz stworzyłem. Dobra, dobra. Możemy sobie kupić gierkę i od razu przejdę do rzeczy. Kupię Half-Life'a dwa, bo już tu kupowałem. Tak, buy. Okej, tu jakieś komenty. Zobaczmy. Halo? Halo, ja chcę zobaczyć koment. No nie mogłem. O nie, no patrzcie, jakie to słabo to leci. I mamy, przyszedł nasz już Half-Life. Proszę bardzo. Mm, a może jeszcze się rozkręci. Co to jest za plusik? Dobra. A nie jest tak tragicznie, chociaż było lepiej. Możemy sobie wybrać grę teraz. Spoko, spoko. No i oczywiście Half-Life'a dwójeczkę. To jest Half-Life, ale ja wiem, o co chodzi. Start video. Tego nie zwalę. Ej, bo tam to, jakie to jest słabe. Dobra, tu nic zmieniać nie możemy, więc continue. I nazwę go Half-Life. To mi wtedy pomogło. Half-Life trzy e, soon. To tyle widzów przyciągnie. Ej, jakie to słabe, wtedy ma, miało dwieście wyświetleń ponad. Dobra. You, e, you killed twenty enemies before dying. Happy expression, oczywiście. No i w końcu Gucio. You found an easter egg. Um, funny comment. O nie! No kurde, nie wychodzi mi, nie, nie, nie wychodzi tworzenie wideo w internecie. No i znowu to gówno. E, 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 e. Patrzcie, w ogóle dwadzieścia centów zarobiliśmy. A co, co to ja mam klikać? E, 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 e. Nie wiem. sto czternaście wyświetleń i to już chyba nie rośnie. Kurde, no było lepiej wtedy. Miało ponad dwieście.
trzydzieści subów to już więcej niż mój kanał. Nie podoba mi się ta gra, nie podoba. Yy, dobra, create video. No to co? Mm, pójdę studiować, bo ja wiem, co się stanie, jak nie pójdę. Mogę wam powiedzieć, że ta matka przyjdzie nam do pokoju i zacznie drzeć mordę, więc ho, ho, wyprzedźmy ją. Trochę czasu nam tu minie. Oj, trochę dużo czasu. <clears throat> Okej, okej. I myślę, że możemy... Task complete oczywiście. Możemy sobie upgrade'nąć kompa. To by nie było głupie. Aha. A nie, już mogę chyba. Mogę właśnie. See comments. No, kurde no. To jakieś konsole można kupić, ale ja za bardzo nie chcę. Half-Life trzy. Kurde, patrzcie, jak tu wyświetlenia lecą. O, to być może będzie lepiej nawet niż wtedy, jak grałem. You have... Co ja kupiłem? Co? Ja tego nie chcę, halo, won. Pyk. Nie chcę tego. Y, Exit the store, okej. Mam nadzieję, że tego nie kupiłem, ej. Dobra, patrzcie, ty, dobra. Cofam moje słowa. To jest lepszy świat. P C World. I tu by się przydało kupić na przykład mikrofon. O! Taki albo... Tak, taki mam. Taki mogę kupić. No to kupimy. Myszka, monitor, takie wiecie, żeby webcam za trzydzieści. Dobra. Tam komputer komputerem, ale żeby widzom się to lepiej oglądało, to lepszy mikrofon i kamerka. Okej. Kupione i powinno nam za jakiś czas przyjść, a to już noc jest za oknem. Dobra, myślę, że możemy, patrzcie ile wyświetleń, kurde, i jeszcze ile subów. Możemy nagrać kolejnego Half-Life'a, dwójeczkę, gameplay, ok, start. Um, I tu, aha, bo nie, nie, nie. To może poczekajmy, aż nam to przyjdzie, chociaż nie wiem, czy w nocy nam to przyjdzie. Możemy się przespać chwilę. Tak, sleep. Eee, już się zapełniło, wstawaj. Okej. Okay. Mhm. osiemset wyświetleń ponad. Dobra, możemy iść coś zjeść. Yy, eat. Bo wiecie, ja chc-, yy, bym to nagrał, ale poczekam właśnie, aż mi przyjdzie ten mikrofon, przyjdzie mi yy, ta kamerka i wtedy nagramy. Będzie, o już, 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 dawaj, dawaj, paczuszka jest, chodź tu. O matka! O nie! Nie, matka! Patrzcie, nie bij mnie, kurde, i tak mi się nie udało uniknąć tego. Matka na mnie nakrzyczała, won!
Open paczuszkę. Mikrofon. A co, ja nie mam tego? O właśnie, dziękuję, dziękuję. Kamerka internetowa, bardzo ładnie. Go, nie, bym, New Gaming Video. No wybrałem już gierę. To, tak, gameplay. Okej. I teraz możemy wybrać lepszą kamerkę. Mi, no, ej, ale ja chciałem... Co to jest? Ja chciałem lepszą kamerkę i... Ej. Mam nadzieję, że to jest już jakby wliczone. Kurde. Congratulations, level drugi, wal się na mordę. Okej, tworzymy giery, giery, giery. Aha, you found an easter egg. Yy, to. Jej! E, dobra. Mm. Hard challenge. Funny comment, unfunny. Mm. Nie wiem, co to jest, ale kliknę. Jest! Dobrze! O, kolejna scenka. You found a hidden item. E, funny comment. Oj! Dobra, dwa na trzy to może być, jak dla mnie. Znowu to, ja nie wiem, co tu robić. Będę robił to... Oj, ty. Halo, halo. To się zacięło. LOL, patrzcie, ja tego... Zryło się coś. Jak przez to gówno mi, kurde, filmik z minus... Jak mi przez to gówno filmik zminusują, to się zdenerwuję. Tak, pyk, pyk, pyk. Ej! O, wy gnoje wy. Ej, no nie wiem, co się stało. Ja nie dodałem tamtych dwóch aż. A tak dobrze, kurde, dwa na trzy dobrze dałem tam. Gnoje wy. Jakieś level, new level upy. Okej. No to co, myślę, że mogę już zakończyć odcinek. Jak chcecie więcej, to komentujcie, subskrybujcie, dawajcie łapki w górę. Ja się z wami żegnam. Na razie, trzymajcie się cieplutko. Cześć.